Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.
Model 608 to jest propozycja komfortowego skutera nie tylko na jazdę w mieście, również poza miastem. Wersja jest dostępna z silnikiem dwusuwowym. W pięciu wersjach kolorystycznej w cenie detalicznej 3899. Duży, wygodny skuter pozwalający podróżować dwóm osobom. Wygląd, który zwraca na siebie uwagę, bardzo wygodna kanapa, koła wielkości 12 cali, które pozwalają na wygodne i komfortowe podróżowanie.
Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.
On air.